Dzień dobry, kochani. Dziś mamy 11 listopada. Piękną Ewangelię o Królestwie Bożym, która mówi nam, że Królestwo Boże przychodzi do nas wciąż. Przyjdź, Duchu Święty, i prowadź nas w tych rozważaniach. Przyjdź ze swoją łaską, przyjdź z łaską otwarcia i przemiany serc. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W pierwszej części Ewangelii jest o Królestwie Bożym, które przychodzi do nas małymi krokami. Jak może przychodzić Królestwo Boże? Doświadczamy tego we wspólnocie. Doświadczamy tego w uśmiechu każdego człowieka, w jego przytuleniu, w rozmowie, w przyjęciu. Dziękuję Wam wszystkim za przepiękne komentarze ze Słowem Bożym, z błogosławieństwem. Dziękuję, że dzielicie się tym Królestwem Bożym, które otrzymujecie, że przyjmujecie to Królestwo, dzielicie się dalej. Dzisiaj też zapraszam do komentowania. Komentowania, jak Królestwo Boże przychodzi do nas w życiu. Można pisać, Królestwo Boże przychodzi przez uśmiech i zostawić plusa, że modlicie się za tych, dzięki którym przychodzi Królestwo Boże przez uśmiech. Czasami przyjmujecie to Królestwo Boże w tym uśmiechu i dajecie dalej. Dziś jest też święto niepodległości. Się zastanawiałam, jak to się stało. Po 123 latach Polska wróciła. Dzięki czemu? Dzięki małym krokom w codzienności. Moja babcia opowiadała, jak uczyła się polskiego, łuskając groch na parafii. Dzieci łuskały groch albo tarły pierze. Dlatego nie było to nic podejrzanego, bo pracowały. I w tym czasie uczyły się polskiego. 5 pokoleń Polaków uczyło się polskiego. Dzięki temu Polska jest małymi krokami. Zapraszam Was do małych kroków siania Królestwa Bożego w życiu. Duchu Święty, prowadź i wzmacniaj nas. Nie w tych wielkich, olbrzymich krokach, tylko w tych małych kroczkach, dzięki którym Królestwo Boże przybliży się. Amen.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.